W momencie dla realizacji inwestycji właśnie tutaj jest z nami firma Vistal, która przez najbliższe miesiące będzie intensywnie pracowała nad tym, aby przywrócić przejezdność w tym miejscu poprzez gruntowną modernizację mostu Cłowego. Jak Państwo wiedzą, mieliśmy tutaj jakiś czas temu awarię. Ta awaria polegała na tym, że nośność tego mostu po prostu została zagrożona. Jest to konstrukcja stara, która niestety nie wytrzymuje próby czasu. Pierwotnie przewidywaliśmy, że modernizacja tej przeprawy będzie realizowana w późniejszym terminie, ale na skutek właśnie tego zdarzenia musieliśmy tę pracę przyspieszyć i chcemy oczywiście zdążyć przed regatami w 2017 roku. A zatem naszym wspólnym zadaniem jest tutaj doprowadzić do przejezdności tego mostu, choć nie zakończenia inwestycji, do 31 lipca 2017 roku. Przebudowa mostu jest kompleksowa, jest w dobrych rękach firmy Vistal, która, jak Państwo wiedzą, ma duże doświadczenie w realizacji tego typu projektów w terminach, na co bardzo liczymy. I tu przykład Warszawy jest, myślę, takim sztandarowym dla realizacji naszego zadania. Tutaj praca wydaje się nieco prostsza niż tam, więc jestem przekonany, że to się wszystko uda. Wartość tego zadania to ponad 18 milionów złotych. Ostatnio mieliśmy dobrą informację, zostaliśmy poinformowani, że na skutek wniosku naszego i jeszcze świętej pamięci wojewody Piotra Jani mamy szansę na dotację na modernizację tego obiektu około 10 milionów złotych. Liczymy, że to się uda i dziękujemy wszystkim posłom zaangażowanym w realizację tego naszego postulatu, bo to jest ważne. Mieliśmy tutaj awarię. Pamiętamy, że ten most służy nie tylko Szczecinowi, ale tak naprawdę służy w ogóle dostępowi do portu w Szczecinie. Więc można powiedzieć, że jest to zadanie ogólnopaństwowe. Do tego też wiemy, że nasz port służy zadaniom i celom obronnym. Tutaj też czasem pojawiają się jednostki NATO, więc musimy mieć sprawność wszystkich mostów w 100% i w pełnej nośności. I do tego stanu powracamy. Most będzie już wykonany w wersji docelowej, a zatem gdy będziemy w przyszłości budowali tak zwaną ulicę nowoprzestrzenną, to będzie po prostu prosta kontynuacja tego zadania, bo taki mamy w przyszłości plan, aby połączyć dwupasmowo właśnie most Cłowy z nowym węzłem Tczewska. Tyle ode mnie. Życzę tutaj sukcesu panu prezesowi, całemu zespołowi. Będziemy oczywiście w stałym kontakcie. Te prace, jak Państwo widzą, ruszają z kopyta już w momencie właściwie podpisania umowy. To się stało nie tak dawno, więc myślę, że jeżeli pogoda będzie tutaj dopisywała, to z całą pewnością prace będą cały czas aktywnie prowadzone. Zresztą mam tu obietnicę pana dyrektora Miniewicza z Zarządu Dróg, że będziemy mogli podglądać również internetowo to, co się będzie działo na tym zadaniu. Panie prezesie, bardzo proszę o parę zdań.
Dziękuję, panie prezydencie, za głos. Ja reprezentuję firmę Vistal i tak jak pan prezydent powiedział, rozpoczęliśmy już pracę tutaj na obiekcie od robót rozbiórkowych na razie na górze obiektu, na górze pomostu od frezowania nawierzchni bitumicznej. Za chwilkę rozpoczniemy rozbiórkę elementów bezpieczeństwa ruchu, barier oraz sieci istniejących i na początku listopada przystępujemy do robót zasadniczych związanych z rozbiórką. I tak przypływają do nas tutaj dwie bardzo duże jednostki pływające. Karier 10 o wymiarach, tak żeby sobie tu uzmysłowić, około 40 metrów na 90 metrów i wyporności 10 tysięcy ton. I nieco mniejszy karier 4 o wymiarach 60 na 30 o wyporności około 4000 ton i te elementy będą nam służyć tutaj do robót zasadniczych podczas rozbiórki. Prace rozbiórkowe musimy rozpocząć od podparcia uszkodzonego przęsła zachodniego, o którym tutaj pan prezydent wspomina, który spowodował tak naprawdę konieczność rozbiórki istniejącego mostu. Po podparciu tutaj przęsło po przęśle, element po elemencie, z wykorzystaniem wszystkich niemalże dostępnych technologii rozbiórkowych będziemy ten obiekt rozbierać i prace tutaj, podtrzymuję to, co pan prezydent powiedział, zostaną wykonane w terminie. Także ja